Dramatyczne wydarzenia w nowych odcinkach Pierwszej miłości. Pobita Melka walczy o życie. Marysia reanimuje przybraną córkę. Sprawdźcie, co jeszcze wydarzy się w nowych odcinkach Pierwszej miłości. Pierwsza miłość od poniedziałku do piątku o godzina 18 w Polsacie. Sprawdź program TV. Po ataku bandytów Melka Ewa Jakubowicz w ciężkim stanie zostaje przetransportowana do kliniki. Marysia Aneta Zając drży o życie przybranej córki. Dojdzie do tragedii? Przyjaciele martwią się, bo Melka wciąż jest nieprzytomna. Uraz głowy jest bardzo poważny i najbliższe godziny będą kluczowe. Skutki długiego niedotlenienia mózgu mogą prowadzić nawet do jej śmierci. Piotrek Michał Mikołajczak wścieka się na Huberta Rafał Szałajko za to, że nie może przesłuchać Mateusza Bartosz Picher. Marysia niepokoi się o partnera Melki. Boi się, że może zrobić coś głupiego. Co z tego wyniknie? Czy Melka odzyska przytomność? Przekonamy się już w piątek 8 października w kolejnym odcinku Pierwszej miłości.